Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w kolejnym odcinku od A do Z, czyli zdobywamy skrzynka na bohaterów. No i w dzisiejszym odcinku gramy sobie Vi na dżungli. Zostaliśmy sami z Masterem of Drunkiem, czyli z naszym Super Dariusem, dzięki któremu mamy odblokowane skrzynki w wielu odcinkach na nasze postacie. No i to może być przedostatni odcinek od A do Z w tym sezonie. Ostatni możemy sobie nagrać dopiero w niedzielę, bo mamy na tą chwilę ostatnią skrzynkę do zdobycia. Gramy sobie Vi na dżungli, Darek na topie, Qiyana, Jhin i Lux. Qiyana to jest chyba support. Zobaczymy. W drużynie przeciwnej mamy Yasuo, Mastera, Pantheona, Luciana i Giepeczka. Dobra, co my tu mamy? To pojedynkowe. No chyba to musimy złożyć, cyk. Jakiegoś waldziocha jeszcze.
Witaj w Summoner's Rift.
Chyba że nie tak. Możemy to i to kupić, o.
Nie zorientują się, co się stało.
Zaczniemy sobie od W, znaczy od E.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Może się uda skrzyneczkę odblokować ostatnią. Ostatnia w tym roku skrzynka. Następna będzie dopiero w niedzielę 3 stycznia.
Pojawiły się stwory.
Szkoda, że tylko we dwójkę gramy, tak to byłaby większa szansa na skrzynkę, ale może Darek znowu będzie kosił. Długo będę to robił.
Pierwsza krew.
Pierwsza krew już elegancko.
Plan. Nie potrzebuję planu.
Dobra, bijemy sobie dżunglę na spokojnie.
Może teraz tutaj to zrobimy.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
Ona tu gdzieś powinna już wyjść z ziemi. Jeszcze nie. Nie mam co gangować, bo nie mam jeszcze Q.
Kto chce oberwać?
No nie ma tej już linki. Idziemy na wolfy. Cofnij się. Prosisz się, prosisz się, cofnij się! Boże!
Sojusznik pokonany.
Co za ludzie naprawdę, no przecież...
Przeciwnik pokonany.
Typy, jeszcze zdziwiony, że padł. Naprawdę zero myślenia u tych ludzi. To było oczywiste, że padnie. Ja wiem, że kusi takie coś, że jest na redzie, ale nie, odpuśćmy, po co?
Czas na rozwałkę.
Bez sensu wyszło po jeden teraz. A mógł odpuścić, ja bym dobił sobie za chwileczkę, no ale po co? Po co, no po co? Aha. Dobra, ja teraz też padnę.
Sojusznik pokonany.
No podpalił mnie jeszcze, no dobra.
Zostałeś pokonany.
Tak to bym przeżył. Mogłem cię nie bić, bo też nie było szans. Ten teraz też padnie. Dobra, dobra, bez sensu sobie grę przegrywamy. A co my z tego itemka możemy zrobić? Nie wiem, jak te itemki teraz na dżunglę się składa. Moc trójcy. Boski łamacz.
Wiele kamieni, tak wielu wrogów.
Może i to być w sumie.
Zabierzmy się do zabawy.
No już straciłem blue niestety. Na mastera poleciało.
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
Nie tutaj tego warda.
Zrobię to po mojemu.
Nie wiem, czy coś tu zdziałamy. Chyba nie. Nie dobra. Bez sensu. Ja mam trzeci poziom.
No może Emaxujmy.
Oznacza wierność.
Teraz jest szansa? Nie, może bez ulta to nie podbijajmy. Mało co zrobię. Uwaga, Yasuo idzie.
Będę, aby pomóc. Przeszkadzać.
Dobrze, udało się. Kujana coś bije. Coś tam bije ta Kujana. Tam nie ma jak podbić na tą dolną aleję.
Rozwalamy i spadamy.
I tak nas widzieli.
Przeciwnik pokonany.
Chodźmy smoka, może bota. Bocie, chodźcie smoka. Zostań tą Kujaną. Po co ja pinguję?
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
Smoka mamy znowu. Trzeba byłoby zrobić. Dobra, cofniemy też. Jak tak się sprawa ma, to też cofniemy.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Pozwolę przemówić moim pięściom.
Przeciwnik pokonany.
Idziemy na blue znowu.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O, i co się tam dzieje? 6 do 5 nagle. Panteon.
Wigor!
Co się stało tym itemkiem? On znika? Czemu on zniknął? To tu mamy wszystkie. Już nie ma tego itemka na dżunglę.
Nie można chyba go kupić.
Seryjny zabójca.
Jaki plan? Nie potrzebuję planu.
Koniec serii.
No i po co Kujana? Mamy już ulta. Tylko co mi z tego?
Nie zorientują się, co się stało.
Jak to jest Jazło z ósmym poziomem.
Nie obchodzi.
Przeciwnik pokonany.
Zobaczmy dolną aleję. Czy damy radę tam pomóc?
Kto chce oberwać?
A jednak nie. Uciekli. Chodźmy na Yasuo w takim razie.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
Może jego ściągniemy.
Pustoszenie.
No i po co?
Zostałeś pokonany.
Zero damage.
Sojusznik pokonany.
Po co wbiłem tego ulta? Mogę uciekać. No ta gra będzie słaba.
Koniec serii.
Darek niech się tam fiduje na tym topie. No my to naprawdę przegrywamy. Polecamy.
Czas na rozwałkę.
Buty może bym kupił. Gdzie tu mam buty? Obuwie Mercury'ego? Nie. Obuwie. To kupimy. Chodźmy na Reda.
Zabierzmy się do zabawy.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No dalej! Ubieraj się, ale
I co ja mam tu zrobić, co? Nawet tego Yasuo nie jestem w stanie pokonać, on ma 10.
Najlepsza w
poziom. No to nie, robimy dżunglę.
Nie do powstrzymania.
Dobrze, 5-0 Darek. Elegancko.
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
Nie mogę tu wbić tak z blaku laku.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
I tak padnie. Ale i tak nie mam szans uciec. Chociaż mogę uciec po jednym ataku. Mogłem sobie pancerze dorobiłem.
Koniec serii.
No może bym uciekł,
Jeśli poplamisz mnie krwią, zabiję cię jeszcze raz.
ale trudno. Potrzebujemy HP. 200 zdrowia to nam daje. To nam nie daje zdrowia. Chyba że to sobie złożymy.
Pędzę, aby pomóc. Lub przeszkadzać.
Na razie w ogóle nie mamy DMG. Mogłem inaczej te itemki poskładać. Bo tu w sumie nie mam nic w damage'u. Tu bym może coś miał z tego zaćmienia. No i teraz musimy złożyć tą moc trójcy do końca.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Wali oznacza waleczną.
Wróć lepiej do Tibi. Ale dobra, też nie mówcie, że ja grać nie umiem, bo ja
Zniszczono twoją wieżę.
Musisz sobie zorganizować drzwi.
gram o... To są odcinki o skrzynkę od A do Z, a nie, że tutaj gramy.
Sojusznik pokonany.
Jak jesteś taki cwaniak w komentarzu, to zagraj każdą postacią jakoś super dobrze.
Koniec serii.
Jesteś bogiem każdej postaci? No nie, więc nie mów, że ja też grać nie umiem, bo ja nie gram swoim mainem ani nic takiego.
Dominacja. Dwa trupy.
Przemówić moim pięściom.
Ja gram to tylko o skrzynkę, więc bez sensu pisać, że nie umiem grać, no. Wątpię, że ktoś jest takiej osobą, która umie każdą postacią tak super grać. Nie ma takich osób. Więc tu tylko gramy tyle, ile umiemy, no. Jakbym chciał zagrać mainem, to bym zagrał, proste.
Nie zorientują się, co się stało.
Ale nie chcę. Może tą wieżę spuszujemy. To może lećmy na tego Yasuo.
Chcę oberwać? Jak oni.
Przeciwnik pokonany.
No mam go.
Przeciwnik pokonany.
Szkoda, że padnę. Nie myślałem, tego ulta tak bez sensu użyłem.
Legenda.
Na tym redzie tego mastera się nie opłacało.
Zostałeś pokonany.
Mogłem zatrzymać na później.
Sojusznik pokonany.
I tak padł. Każdy tam pada, jak tam da już 8-0, dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Elegancko. No musimy tą moc trójcy złożyć do końca. Nie wiem, to jest dobry item na to. Powinienem może od razu to zaćmienie składać. Bym miał coś lepszego. Jakiś lepszy damage.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
Idziemy tutaj.
Sojusznik pokonany.
Potrzebuję planu.
Jest tam jakaś możliwość ataku?
Legenda. Trzy trupy. Quadra kill.
Dobrze. Kładę, ładnie. Za bardzo się skupili na mojej postaci. A nie widzieli, że Darek ich bije.
Zabierzmy się do zabawy.
Pentakill.
Pentakill, niesamowite, jeszcze zdążył. Gryzy, no to gryzy.
Unicestwienie.
Nie myślałem, że poleci na pentę.
Drużyna zniszczyła wieżę.
13-0. No jak ktoś gra mainem, to tak jest, no właśnie.
Trzeba ich trochę obić.
Nie możemy zultować ich reda, <laughs> hehe. Cofniemy się. Dobrze, bo tylko Darek u nas coś gra.
Drużyna zniszczyła wieżę.
My tak słabo. To co, moc trójcy do końca? Czarny tasek moglibyśmy. A nagle zniknął tamten itemek. Taniec śmierci. No, możemy to złożyć.
Czas na rozwałkę.
Dziwnie te itemki wyglądają po tych zmianach. Jakoś każdy przyzwyczajony do tamtego starego sklepu. To też tak. Nie wiem, czy korzystacie z tych sugerowanych przedmiotów?
Czy raczej jakieś swoje buildy korzystacie?
Legenda.
Ładnie.
Najlepsza w Piltover.
Koniec serii.
Oj nie, Darek padł. Statystyki się popsują.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Tutaj nie ma co.
Zrobię to po mojemu.
Tego smoka. Coś tu, nie było szans, żeby zepsuła. No nawet smite'a nie miałem. Jedźmy za Darkiem. Wtedy wygramy.
Pędzę, aby pomóc. Lub przeszkadzać.
Podkreśla moje oczy.
Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No trzeba to chyba zostawić już.
Zniszczono twoją wieżę.
Nie patrz, jak dalej puszuję solo. Mamy tu szansę w ogóle na to? Chyba nie.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Może odpuszuję dolną aleję. No, trzeba coś tam zrobić z tym. Zbuduj coś pod armora, za późno, żebyś już coś pod damage robił. A jak Darek ma damage, to tankować będziesz za niego. Prawdopodobnie nie będziesz już robił zbyt dużego w tej. Ale i tak będziesz taki... No w sumie można by iść pod armora. Pancerz poskładać.
Zawsze to tam lepiej mieć więcej HP i pancerza na nich.
Pozwolę przemówić moim pięściom.
Możemy się tak złożyć pod AD, tam jest full AD team. Tylko najpierw trzeba mieć z czego się poskładać.
Przeciwnik pokonany.
Bo kasy nie mamy póki co.
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
Dobra, chyba idą na mnie. Cofniemy się. To moglibyśmy złożyć i... Albo nie, może mamy to. Może to sobie złożymy. 1900 teraz potrzebujemy.
Kto chce oberwać?
No, złóżmy to. Nie będziemy mieli damage'u, ale Vi to jest taki trochę tankowaty. Zależy, jak się gra Vi. Michał Marciniak, dzięki za obserwację.
Sojusznik pokonany.
Myślałem, że Blue nie ma. Ciekawe, czy mam szansę na tego. Na WF-czka.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
Dobra, i tak idą do mnie. Dobra, mam beczkę.
Seryjny zabójca.
Ja może zrobić boom. To jak to jest w końcu z tym smite'em? Mamy tego smite'a, czy on zniknął? Zniknął itemek, ale dalej możemy używać smite'a na ludziach. Po tych zmianach na tym smite'cie to nie wiem, o co chodzi za bardzo.
Kolejny zabójca.
Dobra, żyję.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Każdy poleciał?
Unicestwienie.
Aha, dobra. Nie ma tam nikogo już.
Ciąg ciemności.
Dobra, to będzie skrzynka ostatnia na dzisiaj od Dariusza. Za 18,1.
Drużyna zniszczyła
No i sobie będziemy kończyć grę na dzisiaj w League of Legends, bo nie mamy więcej skrzynek.
Drużyna zniszczyła inhibitor.
Zdążymy jeszcze coś zniszczyć? Zdążylibyśmy jeszcze to. Jest zabicie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja bym się cofnąć w ogóle.
Dominacja.
Albo jednak nie.
Sojusznik pokonany.
Uciekamy jednak. A może to będzie głupi pomysł. A, bez sensu.
Pokonany.
Ale już mniejsza. 12 asyst mamy.
Zniszczył drużynę przeciwną. Nie do powstrzymania.
Szkoda, że tego się nie udało skończyć tutaj. Mimo że nie podbijaliśmy już tam na hama do końca. No ja nie mam się co wbijać tak za bardzo, bo nie mam DMG. Jestem tylko trochę tankowaty lekko jeszcze. 21 ma Dariusz i 4 asysty, ja mam 12 asyst.
Zrobię to po mojemu.
No poddali się, okej, poddali się. Dobra, to będzie skrzynka. Report top. <laughs>
Przywoływacz się rozłączył.
No i po co opuszczał? Badamy sobie tutaj zwycięstwo. Tutaj się przełączymy. Dobra, Dariusz dostaje honorkę ode mnie. No i tak, aha, to jeszcze awans na 81 poziom, kapsuła bohatera. Tutaj to mamy, ale to mnie nie interesuje. No i tak jest, udało nam się odblokować ostatnią skrzynkę w tym roku na Vi. Także specjalne podziękowania Dariuszowi za S+ znowu. Także elegancko. A my, jeśli dobrze pójdzie, to spotkamy się w niedzielę. Może to będzie wtedy już ostatnia skrzynka, znaczy to będzie pierwsza skrzynka w nowym roku, bo dopiero 3 stycznia mamy pierwszą skrzynkę, więc zapraszam na te odcinki. Dzięki za ten odcinek i do następnych odcinków od A do Z w nowym roku 2021. Pa, pa!